My już jesteśmy w drodze do Wrocławia. Grzesiek tam AdBlue jeszcze tankuje. Dzisiaj teatr, teatr z dziećmi. Ogólnie powiem Wam, że ciężko było z biletami. Chciałam kupić na kilka sztuk, na kilka spektakli, ale już było wszystko poprzebierane. No więc zobaczymy w ogóle, jak będzie dzisiaj i będę dalej polować. Z jednej strony fajnie, skoro nie było miejsc, to znaczy, że jednak teatr cieszy się powodzeniem. No a z drugiej strony szkoda, że się nie udało więcej. Ale wy tam ciężko pracujecie. Kto ma dzisiaj urodziny?
Dziadek.
Który?
Józef.
A które ma urodziny?
Siedemdziesiąte pierwsze.
Liwia, co robisz? Laurkę?
Aha.
Jasiu robi kwiatka. Dobra.
Co?
Więcej, więcej nie zdradzamy.
Ale że co?
Później pokażemy wasze dzieło?
Mhm.
Mąż mnie nie rozumie, ale ten mi się podoba.
Pewnie kiedyś tu przyjdziemy jeszcze.
Nie rozumiesz mnie.
Nie.
Dzieci mnie rozumieją. Tobie na torcie się podoba.
Dobra, co tam? Czy delikatne sprawy elektroniczne?
Nie ma jak przy kablach.
Do dwóch volt.
Do dwóch volt, ale popatrz.
Woj- Wojtek ma uprawnienia do dwóch volt.
Ale patrz.
Ale co tutaj się poobrywały końcówki?
No zobacz sobie.
Te się poobrywały, tak?
No tutaj się poobrywało. Tu z kabla wyrwali, to zrobiłem na nowo.
Mhm.
Zalutowałem.
Kurde, jest to takie tutaj trochę.
No tutaj załapałem to trytkami, bo widzisz, już tej góry nie ma.
Chociaż trzeba, trzeba się post-, trzeba się postarać, żeby
Widzisz, tej góry tutaj nie ma, bo wyłamali. No to złapałem to trytkami, ale stoi stabilnie, tamtą stronę też.
wyłamali, ale to nie wiadomo, kto wyłamali.
Czy ja wiem.
Robili i wyłamali. Ty wiesz kto. <laughs>
Tutaj pognite, nie?
No, a to trzeba to je zaizolować.
No to było, Grzesiek, ale tym, ale to teraz zrobię na szlufki i zalutuję to.
No.
Tam też polutowałem.
Widać, jak się znamy na robocie.